Zadanie. Wykonaj mnożenie i dzielenie pierwiastków. Pamiętaj, że podczas takiego dzielenia możemy pierwiastki dzielić albo mnożyć przez pierwiastki, a liczby całkowite możemy mnożyć albo dzielić przez liczby całkowite. Nigdy nie mieszaj ze sobą tych dwóch rodzajów liczb. W naszym przypadku możesz też takie dzielenie zapisać w postaci kreski ułamkowej. I tutaj zauważasz, że można skrócić ze sobą liczby całkowite na dwa. dwa na dwa jeden, cztery na dwa dwa. I otrzymujesz dwa pierwiastek z sześciu. Oczywiście od razu możesz podzielić czwórkę na dwa i otrzymać dwa pierwiastek z sześciu. Pamiętaj, nigdy nie dziel pierwiastka przez liczbę całkowitą, czyli tutaj nie możesz podzielić szóstkę na dwa. W naszym przypadku od razu możesz dwadzieścia siedem podzielić na trzy i napisać wynik dziewięć pierwiastków z sześciu, albo najpierw możesz zapisać to dzielenie w postaci kreski ułamkowej dwadzieścia siedem pierwiastek z sześciu na trzy i teraz skrócić dwie liczby całkowite na trzy i po skróceniu otrzymujemy dziewięć pierwiastek z sześciu. Ponownie chcę zwrócić Twoją uwagę, nie wolno podzielić sześciu na trzy, gdyż to jest liczba podpierwiastkowa, a to jest liczba bez pierwiastka. W kolejnym przykładzie możemy na początku skrócić na siedem. siedem na siedem jeden, czternaście na siedem to dwa i przepisujemy wynik. osiem na dwa to cztery pierwiastek z czternastu. Tutaj skracamy trzy i dwanaście na trzy, otrzymując minus pierwiastek z czternastu na cztery. Zauważamy, że tutaj mamy pierwiastek z czternastu, tutaj i tutaj, czyli te liczby można ze sobą wyredukować, zsumować. Zauważ, pierwsze wyrażenie to jest pierwiastek z czternastu na dwa, czyli tak naprawdę jest to połowa pierwiastka z czternastu. Drugi element przepisuję, a ostatni element to jest pierwiastek z czternastu na cztery, czyli to jest minus jedna czwarta tego pierwiastka. Warto odjąć od jednej drugiej jedną czwartą. Po sprowadzeniu do wspólnego mianownika to, jest, to są dwie czwarte, odjąć jedna czwarta, to w efekcie otrzymamy jedną czwartą pierwiastka z czternastu, czyli jest to liczba po wyredukowaniu tego elementu i tego. Środkowy element przepisujemy cztery pierwiastek z czternastu. I teraz dodajemy cztery pierwiastki i jedną czwartą pierwiastka, razem cztery i jedna czwarta pierwiastka z czternastu.